Magia tkwiąca w kolorowych klockach Lego zachwyca każdego, rozwija kreatywność i oferuje nieograniczone możliwości. W centrum Poznania znajduje się niesamowita wystawa Historyland, która przedstawia najważniejsze wydarzenia z historii Polski właśnie za pomocą klocków Lego. Studenci odwiedzający wystawę podkreślają, że odwzorowanie historycznych miejsc i zdarzeń znacznie imponuje.
Jest tutaj bodajże 10 makiet. Jest powiedzmy po dwie na każdy okres historyczny. Myślę, że dodałbym tutaj instalację jakąś poznańską, ponieważ miejsce jest to w Poznaniu, a jest na przykład, są trzy makiety o Krakowie. Więc ja bym dodał coś związanego z Powstaniem Wielkopolskim.
Czy kiedykolwiek wyobrażaliście sobie najważniejsze wydarzenia historyczne przedstawione w formie klocków Lego? Bitwa o Monte Cassino, bitwa pod Grunwaldem czy bitwa morska pod Oliwą to tylko nieliczne z nich. Innowacyjne przedstawienie faktów historycznych powoduje, że czerpiemy wiedzę już nie tylko z podręczników, a również za pośrednictwem kolorowych figurek.
Planujemy zbudowanie Powstania Wielkopolskiego, dokładnie to przyjazd Paderewskiego do hotelu Bazar. Jesteśmy w trakcie realizacji tego projektu.
Organizatorzy podkreślają, że idea wystawy Lego polega nie tylko na dostarczaniu rozrywki, ale także na przedstawieniu, w jaki sposób kreatywność może być używana do przedstawienia faktów historycznych. Ich głównym celem jest inspiracja w nowatorski sposób różnych grup wiekowych do odkrywania historii Polski. Wystawa jest najlepszym dowodem na to, że historia może być interesująca dla ludzi na różne i, co najważniejsze, bardzo kreatywne sposoby. Dla wszystkich miłośników historii i nawet dla tych, którzy się nią nie interesują, jest to świetny sposób, aby dowiedzieć się nieco więcej o ważnych wydarzeniach w Polsce i zobaczyć ją w innym świetle.